Oh, sorry I'm late.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Marvel's Avengers. Zostaw oczywiście łapeczkę i subika, jak jesteś nowy, z dzwoneczkiem. Napisz też komentarz, będę bardzo wdzięczny za każdą aktywność. Oprócz tego wbij na drugi mój kanał YouTube'owy, jest oczywiście link w opisie, na streamy, które są na Twitchu, na Facebooka, na Instagrama, na Discorda. Powiększajmy tą społeczność, będę bardzo wdzięczny za każdą aktywność. Kontynuujemy od miejsca, w którym ostatnio zakończyliśmy naszego questa, naszą misję.
Jeśli zobaczysz Inhumana, udaj się niezwłocznie w przeciwnym kierunku.
Status alarmowy zwiększony do kodu czerwonego.
Zobaczysz,
Proszę szybko udać się do najbliższego wyjścia, nie zabierając rzeczy osobistych. Status alarmowy.
Sir?
Tak, to niedobrze.
coś tu ewidentnie się wzięło i rozdupcyło.
Wykryto Proszę natychmiast zająć pozycję obronną.
Ty, ale gdzie ten dron? Przecież spadł już. A, bo tu drugi jeszcze był.
Awaryjny. Ewakuuj się lub znajdź najbliższe schronienie. Doszło do incydentu. Należy natychmiast opuścić teren. Trwa ewakuacja awaryjna. Należy zostawić wszystko i natychmiast opuścić teren.
Co to jest?
W okolicy jest skrzynia z wyposażeniem. Niedaleko was znajduje się specjalna wroga jednostka. Być może znajdziecie przy niej coś przydatnego, jeśli ją pokonacie.
Okej. Na pewno spróbujemy, nie? Strzelałem w wieżyczkę, do kogoś dostał heada, nie?
Fajna umiejka.
Na przybycie oddziałów obrony. Proszę natychmiast
Co tu mnie napierdala od tej strony cały czas?
teren. Konieczna natychmiastowa
Wieżyczka była, ja jej nie widziałem totalnie.
Mieszkańcy muszą się ewakuować.
Dobra, ale tu coś było jeszcze do zebrania. Właśnie, skrzynka tu jest, dobra.
Prosimy nie wchodzić w interakcję z Inhumanami.
Okej. Wyposażenie załóż najlepsze. No jestem w stanie to, w to uwierzyć. Szczerze zaufam grze, po coś to zrobione jest, nie? Że któraś rzecz jest lepsza od, od drugiej. Dobra, tu jest gdzieś typo, który jest podobno mocniejszy. Dzięki temu będziemy mogli wziąć i...
Należy opuścić teren do czasu opanowania sytuacji. Należy opuścić teren do czasu przez siły A I M. Doszło do włamania. Należy zwracać
Tam jest mocniejszy, dobra. O skurwysyn.
Wykryto intruza. Należy natychmiast się ewakuować. Jeśli zobaczysz Inhumana, udaj się niezwłocznie w przeciwnym kierunku.
Pokczam jaka zbroja, tylko...
Prosimy nie wchodzić w interakcję z Inhumanami. Należy udać się w bezpieczne miejsce i poczekać do czasu rozwiązania.
To miało być coś mocnego, ta?
Udaj się niezwłocznie.
Co to jest?
Wykryto aktywność Inhumans. Należy opuścić.
A tu nie miało być coś jakiegoś super ekstra za pokonanie? Czy ja już to dostałem?
Mhm, okej. Rozmontuj. Umiejętności. Ciśnij F, podczas to niezbyt. Podczas unika, aby wykonać beczkę. Niezbyt. Szybkie naciskanie, aby wykonać kombinację lekkich ciosów zakończonych. To może się przydać. Bo w sumie czasem klikam lewy przycisk myszy cały czas, a później klikam nagle prawy, nie?
Prosimy pozostać w środku do czasu opanowania sytuacji.
O, ten kurna żyje jeszcze?
Teren do czasu opanowania sytuacji przez siły Konieczna natychmiastowa
Szukajcie w pobliżu skrzyni ze specjalnymi zasobami.
muszą się ewakuować. Doszło do włamania. Należy zwracać uwagę na nieautoryzowane działania.
Kurwa wieżyczka.
Należy zwracać uwagę na nieautoryzowane działania. Należy natychmiast się ewakuować. Jeśli zobaczysz Inhumana,
Dobra, tam mam wejść. A czy coś jeszcze tu zostało? I jeszcze gdzieś skrzynia jest z zapasami. Tam.
Znajdź najbliższe schronienie.
O kurwa. A, do wody. Elo, byku. Okej. Okej. Skrzynia z zapasami. Dobra, no z tego co widzę zostało mi tylko to. Główne.
Mieszkańcy muszą się ewakuować. Uwaga! Znajdź najbliższe schronienie. Doszło do włamania. Należy zwracać uwagę na nieautoryzowane działania.
Dobra, a tutaj?
Powtarzam, mieszkańcy muszą się ewakuować. Należy natychmiast się ewakuować. Jeśli zobaczysz Inhumana, udaj się niezwłocznie.
Słabą tą obronę mają. Dobra, oblecę sobie to dookoła. Może coś jeszcze znajdę. No nie wiem, do czego mi się te zasoby przydadzą później, ale na pewno coś będę z tego ulepszył, tak myślę. Więc do czegoś to się może przydać, nie? Do czegoś to się na pewno przyda potem, nie? Jak będziemy potrzebowali ulepszyć jakąś zbroję, która będzie naprawdę koksem. Tam w ogóle jakiś wykrzyknik się pojawił. Typo wywalone. Chłopie, Iron Man nad tobą lata. <laughs> Dobra, lecimy. To nie wiem, po co to jest. O co z tym chodzi. Aha, to jest jakieś do odbijania się. O kurwa.
Jeśli będę w zasięgu ich węzła dostępu wystarczająco długo, to uda mi się dostać do środka. Trzymajcie jednostki A I M na dystans albo przeszkodzą mi w hakowaniu.
Co tu nie ma? No nie ma tu nic, nie? No to dawaj.
Czynię postępy. Zostańcie w zasięgu węzła i trzymajcie A I M na dystans. Mam za sobą pierwszy firewall.
Mamy przewagę!
Już prawie.
Liczebność oddziału zmniejszona!
Co jest? Okej.
W końcu.
Sir, udało mi się złamać zabezpieczenia A I M.
Ja pierdzielę.
Moje nowe odczyty sygnatur cieplnych sugerują, że mamy do czynienia z dużo większym źródłem energii.
Czyli nie rdzenie inicjatora?
Trudno powiedzieć, jednak nasze wtargnięcie spowodowało uruchomienie sekwencji samozniszczenia. Biorąc pod uwagę rozmiar tej sygnatury...
Niech zgadnę, zniszczy kilka dzielnic?
Zgadza się, sir.
Nikt już nie będzie niszczył miast na mojej warcie.
No to pokczam w sumie. To jest na zewnątrz, czy gdzie to jest?
Użyj windy. Ej, kurde, ale to jest kozacka postać.
Dobrze, zobaczmy, o co to całe zamieszanie, co?
Ale gra to ma stabilność, kurna, bliską zero, nie? O, siema.
Sterownia reaktora powinna znajdować się na końcu tego korytarza. Można śmiało założyć, że podlega ścisłej ochronie.
Nie będzie czerwonego dywanu. Rozumiem.
Siema. Ja tu wszedłem wam rozpierdolić chatę. O, są jakieś dwa taski dodatkowe. Najpierw dodatkowe taski. Ładnie dostał. A w ogóle nie wykorzystuję praktycznie otoczenia w tej grze, nie?
Szukajcie w pobliżu skrzyni z wyposażeniem.
Ty, a jak tu wejść? Kurde, jak tu wejść?
Czas ma kluczowe znaczenie, ser.
Spójrz na to wszystko. Czy to moja wina?
Nie ma pan czasu.
Dobrze, w porządku. Jazda.
No jak nie mam czasu? Mam czas. Tylko ja chcę tam wejść, a nie wiem jak.
To niedaleko.
Dobra, tu jest na pewno jedna skrzynia.
Zdobędę więcej informacji, gdy tam dotrzemy.
No ale tam jest jeszcze druga na dole. Jak ja mam się do tej drugiej dostać skrzyni?
W drodze do wyznaczonej lokacji.
Nie no, tu jest wejście przez tamte drzwi tylko i wyłącznie, nie? No nie ma innej opcji, więc te drzwi się jakoś muszą otworzyć. Tylko kurwa jak? Nie. Ty no kurwa nie wiem. No nie wlecę przez szybę. Nie, no nie mogłem tam wlecieć przez szybę chyba, nie? Ciul, jeszcze raz sprawdzę. Ale wydaje mi się, że przez szybę nie mogłem tam wlecieć. No, za mocna jest szyba. No ni chuja. Nie mam bladego pojęcia, jak się tam dostać do środka. Dobra, jednak mam jakiś pomysł. Zaświeciło się na niebiesko. To jest trzeci. Okej, pytanie, gdzie jest czwarty?
Jestem kurwa pierdolonym geniuszem, nie? Ty, to nie to? Jak to nie o to chodzi? What? Ej, no. Aha, musi się chyba na niebiesko palić. Dobra, nie przełączyłem tego. To dlatego. Czy wydawało mi się, że się paliły na niebiesko. Ale rozkminiłem, nie? Tylko się majtnąłem. No tu musi być coś pierdol... Serio takie gówno? Nie, myślałem, że będzie coś lepszego. Szczerze mówiąc. A i tak to jest do założenia, bo jest lepsze. <laughs> No ale kurde, trochę zawiedziony. Tak lekko. Myślałem, że coś mocniejszego, ale fajna zagadka. Okej. No dobra, to teraz już na luzie mogę lecieć dalej. Z tym, jak to by powiedział, kurna, zony pierdolonym, pierdolonym omnibusem, nie? O, działko. Nie ma tu jakiejś kolejnej skrzyni? Tu jest jakaś.
Cokolwiek znajduje się za tymi drzwiami, AIM jest gotowe zniszczyć wszystko, by to ukryć.
Ja jeszcze sobie oblecę to dookoła. No właśnie, tak myślałem, że coś przegapiłem.
No okej. Pokaż kotku, co masz w środku.
O nie, niedobrze. Bardzo niedobrze. To moja technologia reaktora łukowego tylko w skali makro. Zapomnij o dzielnicach. To zrówna z ziemią całe miasto. Co AIM sobie wyobraża? O, czołem przystojniaku.
Ser, reaktory są coraz bardziej niestabilne. Musi je pan wyłączyć.
Zniszczenie tych wzmacniaczy to jedyny sposób, żeby to wyłączyć.
Pozostało jeszcze kilka rdzeni, ser.
W dzień taki jak ten doceniłbym zwykłe dobra robota.
Dobra robota, ser.
Widzisz? To nie było takie trudne. Już prawie. Potem możemy się stąd wynosić.
Kurwa, nie to.
Gratuluję, ser. Udało się panu zniszczyć reaktor łukowy.
Cóż, nigdy bym się nie spodziewał, że usłyszę od ciebie coś takiego. Ratujmy co się da i spadajmy stąd.
W porządku.
Ta. Tylko zbudowałem go z dobrych pobudek. Tak sobie powtarzałem. Popatrz, co się stało. Reaktor terigenowy, dzień A. Nie mam wpływu na to, co ludzie robią z moją technologią, ale nie mogę też uciekać od odpowiedzialności.
Jestem z pana dumny, ser.
Tak. Ja z siebie też. Skoro o problemach mowa. Bruce, Kamala, jak wam idzie z tymi rdzeniami?
Eee, pracujemy nad tym.
Zgaduję, że teraz się na nich przełączymy. Dokładnie tak. Yy, dobra, ale tą misję kampanii zrobimy już sobie w następnym odcinku.
Tony, szukamy ich od kilku godzin. Jest jedno miejsce, którego unikaliśmy. Zaraz tam będziemy. Tyle, że aż roi się tam od A I M. Będę musiał poprosić naszego wielkoluda o pomoc.
Tak jak mówiłem, zrobimy to sobie już w następnym odcinku.
Dobra, dzieciaki, mam...
Na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. I pamiętajcie oczywiście o kciuku, subie, komentarzu, dzwoneczku, wbijajcie na Discorda, Facebooka, Instagrama, Twitcha i drugi kanał YouTube'owy. Trzymajcie się i do następnego odcinka już dzisiaj o siedemnastej albo jutro o piętnastej, w zależności od tego, jaki jest dzień tygodnia. Trzymajcie się jeszcze raz. Cześć!
Let's try this again.